Siemaneczko, Mobilne Świry. W dzisiejszym odcinku vloga przepiękne miejsce na zamieszkanie, apartamenty Winnica tutaj. Za gazownią, cisza i spokój pięknie. Pusta ulica Szosa Lubicka, pusta artyleria. Tu kolejna inwestycja na Winnicę, tutaj nowa, przy ulicy. Słabo, słabo, bo przy samej ulicy jest. Było lawo na szerokiej, a tutaj już nie leje, już jest taka fajna pogoda, już jest spokojnie. No, takiego vloga jeszcze nie nagrywaliśmy, 0:30 w nocy. I teraz kurnik, moim zdaniem słabo do zamieszkania, słaba opcja. Taki typowy kurnik. Pełno jak kurcząt w klatce. Oczywiście zamiast kurcząt są ludzie. Tutaj nie ma widoku, tutaj nie, tam w środku, tutaj. Tam już jest jeszcze taka troszkę taka oaza, tam troszkę zieleni jest na parterze w ogródku. Tak bardziej spokojnie, takie Dumbo, ja na to mówię. Nowojorska dzielnica Dumbo. Tutaj bardzo ładny blok Lembuda, cisza i spokój, tu jest ten balkon. Cichobieżne windy, mega luksusy, mega apartamenty. I jeszcze raz rzut oka na gazownię. Nasz lider lokalizacji, cisza i spokój. Właśnie tutaj pierwsze piękne apartamenty. Pozdrawiam i do usłyszenia.